Po wyborach sołtysów i rad sołeckich w naszej gminie nastał czas zebrań sprawozdawczo-wyborczych Ochotniczych Straży Pożarnych. Obecnie w gminie Żarów funkcjonuje 7 jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej: Żarów, Imbramowice, Pożarzysko, Buków, Kalno, Wierzbna i Mrowiny, a 3 spośród nich są włączone do Krajowego Systemu Ratownictwa Gaśniczego: Żarów, Imbramowice oraz Pożarzysko. Nad prawidłowym funkcjonowaniem jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych czuwa Gminny Zarząd Związku OSP Rzeczypospolitej Polskiej. Koordynuje on i wytycza kierunki działania dla podległych jednostek OSP. W sobotnie popołudnie 21 maja 2011 roku odbył się zjazd delegatów Zarządu Oddziału Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Żarowie.
Zjazd ten był przygotowany na bardzo wysokim poziomie, frekwencja, wnioski po prostu i uchwały. Wszystko zostało dopracowane do perfekcji, także temu zarządowi życzę dużo, dużo zdrowia, szczęścia, po prostu, żeby prowadzili ten zarząd miejsko-gminny po prostu do sukcesu.
W spotkaniu poza delegatami poszczególnych jednostek udział wzięli zaproszeni goście. Burmistrz miasta Żarów Leszek Michalak, zastępca burmistrza Grzegorz Osiecki, Lilla Grundkowska, poprzedni burmistrz Żarowa, Tomasz Szuszwalak, komendant powiatowy Państwowej Straży Pożarnej ze Świdnicy, Ryszard Wikliński, prezes powiatowy OSP, Zbigniew Chlebowski, poseł na Sejm oraz Michał Domański, pracownik Urzędu Miejskiego do spraw wojskowości, ochrony cywilnej i porządku publicznego. Na przewodniczącego zjazdu wybrano Grzegorza Osieckiego, zastępcę burmistrza miasta Żarów, a na sekretarza Michała Domańskiego. Spośród delegatów dokonano również wyboru członków komisji niezbędnych do przeprowadzenia obrad. Zarząd po przedstawieniu obszernego sprawozdania z mijającej kadencji otrzymał absolutorium. Po głosowaniu nad uchwałami i zatwierdzeniu osób do zarządu przystąpiono do ukonstytuowania się prezydium zarządu i komisji rewizyjnej. Powołano nowe prezydium zarządu Miejsko-Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczypospolitej Polskiej w Żarowie. Stanisław Pilarczyk z OSP Wierzbna pełnił będzie funkcję prezesa. Henryk Warchoł z OSP Pożarzysko oraz Krzysztof Michnowicz z OSP Imbramowice pełnić będą funkcję wiceprezesów. Na sekretarza powołano Grzegorza Osieckiego, zastępcę burmistrza, zaś skarbnikiem został Miłosz Laskowski z OSP Kalno.
Po 5 latach założyłam znów swój mundur strażacki, ponieważ jestem członkiem OSP Wierzbna. Dzisiejszy zjazd pokazał, że straż bardzo chce zmian. Został wybrany nowy zarząd. Mam nadzieję, że zarząd, który spokojnie oczyści atmosferę, która panowała w Żarowie i udowodni, że strażacy są bardzo potrzebni, bardzo ważni i ochrona przeciwpowodziowa i przeciwpożarowa w gminie Żarów jest na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o zadania gminy. Życzę nowemu zarządowi sukcesów i jak najmniej wyjazdów do pożarów, ale życzę również dobrej atmosfery pracy.
Funkcję komendanta Gminnego Związku powierzono Ireneuszowi Zadylakowi z OSP Żarów. Na członków prezydium zarządu wybrano Stanisława Wójcika z OSP Mrowiny, Wiesława Surnika z OSP Buków oraz Tomasza Jarosza z OSP Kalno. Nowo wybrany prezes w swoim inauguracyjnym przemówieniu wyraził nadzieję na dobrą i konstruktywną współpracę ze wszystkimi jednostkami Ochotniczych Straży Pożarnych, co z pewnością powinno przełożyć się na lepsze funkcjonowanie wszystkich jednostek w naszej gminie. Wszystkim nowo wybranym władzom OSP serdecznie gratulujemy i życzymy, aby służba drugiemu człowiekowi była zawsze źródłem ich osobistej satysfakcji i społecznego uznania. Bo być strażakiem to wciąż niezwykłe wyzwanie, to zaszczyt i obowiązek, to bezinteresowna służba innym, ciągła praca nad sobą i doskonalenie własnych umiejętności.
Po długich wyborach w jednostkach od stycznia wybraliśmy nowy zarząd. Zostałem prezesem miejsko-gminnym. Podjąłem się tej trudnej pracy na rzecz ochrony ludzi, dobytku i zdrowia. Myślę, że z tym nowym zarządem będzie się mi współpracować bardzo dobrze i mam nadzieję, że za 5 lat będzie tak wesoło jak dzisiaj. Dziękuję.
Po 5 latach skończyła się kadencja starego zarządu. W dniu dzisiejszym został wyłoniony nowy zarząd. Myślę, że jak najbardziej powinniśmy wszyscy pogratulować przede wszystkim prezesowi, komendantowi. Prezesem został druh Stanisław Pilarczyk. Wszyscy, myślę sobie, życzymy i mieszkańcy, i władze miasta jak najlepszej współpracy i przede wszystkim gotowości bojowej naszych strażaków, bo to dla mieszkańców jest najważniejsze, czy to w mieście, czy to na wioskach, i w zakresie zabezpieczenia ogniowego, i w zakresie zabezpieczenia przeciwpowodziowego, i w zakresie ratownictwa drogowego. Dzisiaj nasi strażacy to jest ta pierwsza instytucja, która przychodzi z pomocą. To są ci pierwsi ludzie, którzy o każdej porze dnia i nocy pędzą, żeby nas ratować, i to dosłownie pędzą, bo i wozami bojowymi, i biegiem najpierw do tych wozów. I tutaj ta wdzięczność mieszkańców jest zawsze bardzo duża, ale ona jest po czasie. A bardzo ważnym jest też uświadomienie sobie, że żeby ten strażak wystartował, to ten strażak musi być dosprzętowiony, ten strażak musi być wyszkolony, musi być wykształcony również w kierunku ratownictwa medycznego. I to są te działania, które na początek razem podejmujemy. Ja życzę nowemu zarządowi, nowym władzom, żeby nasza współpraca się rozwijała, żeby nasze jednostki się dosprzętowiały, strażacy podnosili swoje kwalifikacje. Dla dobra, myślę, wszystkich mieszkańców.